Halo?
Gdzie ja jestem?
W dobrych rękach. W naszych rękach. I w rękach opatrzności.
Ale co panowie tutaj robią? Ja przecież...
Ratujemy panią. Oczywiście. I będziemy ratować tak długo, dopóki nam pani wszystkiego nie wyjawi.
Ale co wyjawi? Gdzie jest mój lekarz?
Spotkanie pani z doktorem obecnie jest awykonalne.
A wy... Co?
Na ten czas jest legitymowane. A potem jeszcze będzie musiał złożyć zeznania. I dobrze jakby się jeszcze wyspowiadał.
A kiedy wróci?
O tym już zdecyduje nasz naczelny prokurator, pan Ziobro. I wola Boża. A, musimy jeszcze zabezpieczyć pełną dokumentację z ostatnich 30 lat. Przecież pani nie jest jedyną zagubioną owieczką, która potrzebuje naszej pomocy. Tymczasem zarekwirowaliśmy pani laptop i telefon komórkowy, także proszę się teraz rozebrać do naga i <laughs> zrobić parę przysiadów.
Laptop? Telefon? Przysiady do naga? O co tu chodzi?
Taka nasza misja. Można powiedzieć, seks misja.
Pani Joanno! Pani Joanno, słyszy mnie pani?
Gdzie oni są?
Kto?
No ci wszyscy. Policja, prokurator, rewizja, do naga.
Pani Joanno, proszę się uspokoić. Musiało się pani przyśnić naprawdę coś bardzo złego.
To mi się śniło?
Tak.
Ale to był koszmarny sen. A długo spałam?
No, trochę pani pospała.
Prawie 8 lat.
Drogie panie, matki, żony, córki, siostry, przyjaciółki, partnerki, po prostu kobiety.
Obudźmy się wszystkie 15 października i koniecznie chodźmy na wybory.
Bo inaczej nasz koszmarny sen będzie trwał przez kolejne lata.